Lubawski siłacz Adam Domazer został zakwalifikowany do serii zawodów Strongman, które są emitowane na antenie telewizji T V N. Są to eliminacje do kadry Polski, której końcowa liczba będzie wynosiła dwunastu zawodników. Adama odwiedziliśmy podczas treningu w Ośrodku Sportu i Rekreacji.
E, Przygoda ze sportami siłowymi w sumie z- zaczęła się amatorsko. Z początku to była pasja, to była chęć robienia czegoś, żeby po prostu się nie nudzić. A potem to już się przerodziło na zawody, na jakieś imprezy większe. W sumie to jest tylko pasja, nic poza tym. Pierwsze treningi były sporadyczne, bo one odbywały się w domowej piwnicy. Tam miałem taki amatorski sprzęt, który z- wykonałem z moim ojcem. No, a aktualnie trenuję w Osirze w Lubawie. Pomaga mi firma Szkomal, pan Piotr Truszczyński, któremu bardzo dziękuję. E, No i tak teraz się w to bawimy. Aktualne sukcesy takie najważniejsze. E, Rok temu zdobyłem mistrza Polski w strongmanach w kategorii do dwudziestu jeden lat. E, Mam kilka rekordów w trójboju siłowym, mianowicie w martwym ciągu jest to rekord Polski, no tam trzysta kilogramów w mojej kategorii wagowej i wiekowej. No i myślę, że to jest póki co najważniejsze. E, Przygotowuję się do zawodów, e, do zawodów Strongman, które są emitowane w stacji T V N. E, Przygotowuję się treningiem, który ułożył mi mój kolega Rafał Antczak. Jest to trener impersonalny sportów siłowych. E, Jeśli chodzi o sam trening, to wykonuję trening e, obwodowy całego ciała. Na każdej sesji wykonuję treningi, mm, wykonuję ćwiczenia poszczególne na każdą partię mięśniową. Od góry na dół, czyli wyciskanie na barki, wyciskanie na klatkę, ćwiczenia na bicepsy, ty-, martwy ciąg, nogi, przysiady. No i ogólnie całe ciało ćwiczymy. E, trenuję w poniedziałki, środy, piątki, czasami sobota. Każdy trening około dwóch do trzech godzin. To jest moja cała sesja. E, jeśli chodzi o samą eliminację do kadry Polski Strongman, e, aktualnie jest zgłoszone dwudziestu ośmiu zawodników. Mm, Sama kadra będzie liczyła około dwunastu osób. No i żeby rywalizować na terenie całej Polski i reprezentować moje miasto, muszę być w tej czołowej dwunastce, która mi um-, umożliwi starty. Aktualnie mogę pochwalić się tym, że jestem w stanie wycisnąć około dwieście trzydzieści kilogramów na kilka razy na ławeczce. Martwy ciąg w granicach trzystu pięćdziesięciu kilogramów, a sam przysiad około trzystu kilogramów. Oczywiście wykonane technicznie. E, Samo przygotowanie się do tych zawodów wymaga ścisłej diety żywieniowej, e, sporo wyrzeczeń, dużo snu przede wszystkim. No i sama dieta jest dość ciężka, osiem posiłków dziennie, e, dania wysokoproteinowe, dużo mięsa, dużo warzyw. Ogólnie musi być wszystko zdrowe i dopięte na, na ostatni guzik.